Pan Adam pyta, czy jest pan za liberalizacją dostępu do broni palnej dla, dla prawych obywateli.
Czemu dla prawych? No, dla wszystkich, którzy nie są nieprawi. E, dlatego, że każdy obywatel powinien mieć, no, który nie jest tam karany za jakieś specyficzne przestępstwa związane z tym, e, który nie jest e, pozbawiony praw publicznych i który jest pełnoletni, każdy powinien mieć dostęp do broni palnej. E, w niektórych krajach albo tam w niektórych miastach, na przykład Stanów Zjednoczonych, to nie jest tylko prawo dostępu, ale obowiązek posiadania nabitej domu broni, w domu broni palnej, prawda? To każdy ma, jest karany jak nie ma. To jest po prostu wolno, to jest moje prawo do posiadania. Zakaz posiadania broni to jest, co po, ja w ogóle a propos pytanie, czy ja teraz nie głoszę tego, tego od sobie, nie? Otóż ja od lat to głoszę. Ja robię turnieje strzeleckie co roku, e, takie bardzo wielkie turnieje strzeleckie, konferencje związane z tym, że jaki to skandal, że w Polsce nie ma broni palnej, także jestem tym aktywnie zaangażowany. E, no, dłuższa w tej chwili byłaby tutaj przemowa na temat pozytywów posiadania broni palnej. Powiem tylko tak. Co prawda jest tak, że można sprawdzić, że w krajach, gdzie jest dostęp do broni palnej o, o, o podobnej kulturze, jest mniej zabójstw, aniżeli w krajach o podobnej kulturze, gdzie jest zakaz broni palnej. Przykładem są Stany Zjednoczone. Tam w różnych stanach jest różny dostęp do broni, a kultura podobna. I tam, gdzie jest pełny dostęp do broni, tam jest nieporównywalnie mniej zabójstw, aniżeli w tych stanach, gdzie, gdzie tej, tego dostępu nie ma. E, także, także to, ale pomijając to, nawet gdyby nie było tego, to po prostu ze względów ideowych i wolnościowych i tego, że no, ci, co nie myją zębów, to też gorzej żyją i wcześniej umrą, prawda? Ale państwo nie powinno zakazać, yy, znaczy nakazać mycia zębów i kontroli codziennej, czy ktoś umył zęby. Yy, acz prędzej to powinno nakazać, aniżeli zakazywać posiadania broni, yy, moim, moim zdaniem. No więc po prostu nawet gdyby nie to, że posiadanie broni jest, yy, zmniejsza liczbę śmierci, to jest to uczciwe po prostu z punktu widzenia wolnościowego, podejścia do ludzi i tak dalej. I bezwzględnie powinien być prawo do posiadania broni i do zabicia bandyty, a teraz jest odwrotnie. Bandyta ma broń, uczciwy nie ma.